Siemano widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać Sonic Speed Simulator, dokładnie tak. W Sonic Speed Simulator mam już 20 rebirthów. Sorry, że tego nie nagrałem i miałem taką przerwę w nagrywaniu, ale musicie to zobaczyć. Musicie po prostu. To jest przeepickie. Wchodzimy sobie normalnie na tryb. I tutaj patrzę, że mam tego skina. Jak? Dzisiaj grałem 2 godziny rano. <laughs> XD. Nieważne. I co nie, że mamy ten nowy tunel. I już wam pokazuję, jak można odblokować tego Sonika. Co nie, że wbiegacie sobie tutaj. Pewnie większość z was wie i pewnie wszyscy wiedzą, tylko chciałem tak się pofleksować. Sorry, sorry, przepraszam bardzo. Ale tak. Więc w tym odcinku możecie wygrać 7 Robuxów. Musicie tylko zostawić lajka, suba i napisać swój nick w komentarzu. I możecie wygrać 7 Robuxów, więc szykujcie już Game Passy na 7 Robuxów. 7 Robuxów będzie przelewane w formie donate'a w Please Donate Me, więc szykujcie się. Mój brat chciał się przywitać z wami. Emil, przywitaj się do widzów.
Cześć.
Okej. Nieważne.
Mam skina sosa.
Tak. Dam <laughs> w opisie dam skina mojego brata. Nieważne. No i słuchajcie. Wchodzimy sobie tu i ja mam tego skina. Ale trzeba, jak wy go nie macie, to macie tutaj podświetlone, że musicie zebrać 100 takich kawałków. A jak zebrać te 100 kawałków? Trzeba, uwaga, chodź, wróćmy na spawn. Czasami tutaj się pojawia, w tym kółku się pojawia. Lub tutaj na górze dwa. O, spadłem. Lub tam taka jest takie coś, zaraz wam pokażę, tylko muszę skończyć nagrywanie na chwilę.